Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj w trochę innym ustawieniu namęczyłam się, żeby wszystko tutaj dobrze poukładać, żebyście mieli dobre kadry. Mam nadzieję, że te nowe kadry Wam się będą podobać. No i dzisiaj przychodzę do Was z denkiem. Zużyłam masę kosmetyków ostatnio. No i nie wszystkie się u mnie sprawdziły, niektóre są naprawdę fajne, więc mam nadzieję, że jako tako film będzie dla Was przydatny i ciekawy. No i co, już bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Ja jeszcze sobie tutaj zrobiłam kawkę, więc będę sobie w międzyczasie gadać z Wami i popijać. I od razu dajcie mi znać, czy miałyście te rzeczy i czy się u Was sprawdziły. Jestem bardzo ciekawa. Zaczynamy może od maski. Ostatnio miałam okazję testować maskę Eveline i to jest maska Magic Mask trzy D Cute Unicorn i to miała być maska oczyszczająca Insta Effect. Ja, słuchajcie, bardzo lubię koreańską pielęgnację, bardzo lubię maski w płachcie, ale wiem, że większość tych masek to są po prostu niewypały. Nie wszystko się fajnie sprawdza, właśnie niektóre są takie tylko, żeby zrobić sobie zdjęcie na Insta, bo fajnie to wygląda, a wcale nic nie robi i to była właśnie taka maska. Niestety u mnie się średnio sprawdziła. Um, powiem Wam, że bardziej była chyba nawilżająca niż oczyszczająca, była bardzo nasączona. Wiadomo, ten obrazek, który był na tej masce, był spoko i w ogóle do zdjęć, ale mi nie o to chodzi. Chodzi mi o to, żeby po prostu maska była oczyszczająca i w miarę, no po prostu, żeby coś robiła na twarzy. No a ta maska, no to powiem Wam, że bardzo tak sobie, bardzo tak sobie. Kolejna maska za to, którą zużyłam i była e, świetna i naprawdę ją mega oszczędzałam i chyba ją e, miałam rok i dwa miesiące, coś takiego, bo ją kupiłam w, albo rok, bo może ją kupiłam w październiku, w październiku chyba tamtego roku. To jest GLAMGLOW e, Gravity Matte. Jest to maska świetna, po prostu poleciłam ją wszystkim chyba koleżankom. Jest to maska ujędrniająca, rozświetlająca peel off. Dajemy ją na, na twarz. Ja już później ją tak oszczędzałam, że dawałam sobie ją tylko tutaj pod oczy, bo no szkoda mi było, używałam jej tylko na specjalne takie, wiecie, wyjścia. Super maska, naprawdę widziałam efekt rozświetlenia, widziałam efekt ujędrnienia, także jeśli się zastanawiacie nad maską GLAMGLOW, to koniecznie tą Gravity Matte. Pięknie pachniała pina coladą, no po prostu cudo. I może ostatnia maska, to już jak lecimy po maskach, to już do końca. Ostatnia maska, którą już też zużyłam prawie, ale denko już widać. To jest maska Skin siedemdziesiąt dziewięć, to jest moje trzecie opakowanie tej maski. To jest maska z zieloną herbatą oczyszczająca, która ma nam oczyszczać, ale też nawilżać twarz dzięki zielonej herbacie i dzięki, e, poczekajcie, co ona tu ma, o, tu jest po koreańsku, więc nie powiem, ale coś tam jeszcze miała, jakieś glinki. E, świetna maska, naprawdę polecam serdecznie, bo e, Właśnie nie dawała takiego mocnego oczyszczenia i ściągnięcia twarzy, ale potrafiła oczyścić i potrafiła nawet rozświetlić tą twarz i ja uwielbiałam efekt po tej masce, bo był, twarz była taka wręcz wybielona, trochę rozświetlona, także jeśli zastanawiacie się nad maską Skin siedemdziesiąt dziewięć, to tylko tą z zieloną herbatą, bo naprawdę będziecie zadowolone. Ja jeszcze tą maskę stosowałam mm, jako peeling, bo kiedy ona mi już zastygła, moczyłam sobie ręce letnią wodą i jeszcze ją po prostu tak wpracowywałam w twarz. Dzięki tym granulkom zielonej herbaty mogłyśmy sobie zrobić fajny peeling. Także super, naprawdę super maska, polecam. I tutaj em, płyn micelarny, który zużyłam, zużywałam go naprawdę długo, pół roku, bo to było aż pięćset mililitrów, to jest SenseBOOST, em, aloesowy płyn micelarny. Ten płyn był bardzo słaby, bardzo, bardzo słaby. On nie radził sobie zupełnie z makijażem wodoodpornym, nie radził sobie z eyelinerem. Jak wiecie, miałyście coś wodoodpornego, to po prostu przykładałyście wacik i to się nie zmywało, tylko się rozmazywało na tej twarzy. Robiła się taka panda. Fajne jest to, to opakowanie. To opakowanie tylko i wyłącznie było dla mnie na plus. Ale sama, sam płyn micelarny bardzo słaby. I ja miałam naprawdę o wiele lepsze płyny, ale ten płyn chyba dostałam w paczce jakiejś P R-owej i po prostu to opakowanie mnie zachęciło i stwierdziłam, że zacznę używać i przetestuję. Niestety nie polecam, bardzo słabo. Eee, zużyłam jeszcze maskę Bio-, Botanic Therapy z Garniera. Bardzo fajna maska, słuchajcie, fajnie się u mnie sprawdziła. Eee, I powiem Wam szczerze, że na minus było tylko to, że jak dałam jej za dużo, to po prostu włosy były bardzo obciążone i ciężkie. Także nie polecam nakładać jej, szczególnie tutaj na, Boże, jak to jest, na czubek głowy, tylko ja sobie ją nakładałam tutaj do połowy włosów na końcówki. Kiedyś nałożyłam na całe włosy, bo miałam przesuszone i po prostu musiałam dwa razy je umyć, bo były tak tłuste, więc ona potrafi obciążyć dzięki właśnie temu, to mleko kokosowe, olej kokosowy, czy co tu jest jeszcze? Makadamia, olejek makadamia. Tak, także taki secik może Wam obciążyć włosy. Eee, czekajcie, co ja tutaj jeszcze mam? A, wiem, szampon z Isany. Niestety był to najgorszy szampon, jaki miałam. Włosy się po nim tak mega przetłuszczały, używałam go chyba z pięć razy może. Nie do końca go zużyłam, bo jeszcze tutaj jest opakowanie, jeszcze jest tutaj w opakowaniu trochę produktu. Eee, wiecie dlaczego ja go kupiłam? Bo skusiłam się mm, dobrą opinią i ogólnie ja używam te odżywki z tej serii właśnie dla blondynek. I stwierdziłam, że zrobię sobie taki set, że w szampon i odżywka może efekt będzie jeszcze lepszy, ale niestety, słuchajcie, ten szampon to jest tragedia, to jest koszmar, naprawdę nie polecam. Przynajmniej u mnie obciążył włosy, było widać łupież. Ja nie mam problemu z łupieżem, ale po prostu po tym szamponie to była jakaś masakra, także nie, odżywka tak, szampon nie.
I zużyłam również dwa produkty Yope i to jest naturalny odżywczy żel pod prysznic róża i kadzidłowiec i e, uniwersalny płyn do czyszczenia francuska lawenda. Oba produkty się sprawdziły rewelacyjnie. Tutaj jeszcze mam na dnie, ale już stwierdziłam, że Wam to pokażę. Tutaj już nic nie ma, pusta butelka. Bardzo fajny żel, słuchajcie, przepiękny zapach, e, taki nieoczywisty, niesłodki, dzięki temu, że jest tutaj kadzidłowiec, to ten zapach był bardziej taki zmysłowy, te nuty zapachowe były po prostu cudowne. Jak umyłyście się tym żelem, to po prostu cała łazienka pachniała, także serdecznie Wam polecam w ogóle te płyny Yope i świetna sprawa jest to, że po prostu mają pompkę. To jest super. I powiem Wam, że ten płyn był bardzo wydajny, bo starczył mi na około dwa miesiące przy codziennym używaniu, przy codziennym myciu, także naprawdę rewelacja. Ja na szczęście mam zapas jeszcze właśnie tego płynu różo, różanego i jeszcze mam drugi yy, żel, także mm, bardzo się cieszę. Polecam Wam właśnie ten zapach, bo jest rewelacyjny. I tutaj e, ten płyn uniwersalny do czyszczenia też rewelacja, słuchajcie, nawet mój chłopak się przekonał, bo on na początku do tych naturalnych e, płynów chemicznych nie był przekonany, że może to nie będzie jakoś fajnie czyścić, ale słuchajcie, przekonaliśmy się o tym e, wtedy, kiedy ja przed chyba goście mieli przyjechać do nas i myliśmy stoły, wiecie, szafki, kurze ścieraliśmy i um, po prostu użyliśmy jakiegoś takiego płynu, nie wiem, przez przypadek Cif czy coś, czy jakiś taki chemiczny i po prostu, słuchajcie, tak mocno wżarł się w meble, że zostały nam plamy i po tym, po prostu po tej akcji już używamy tylko tego płynu, bo on naprawdę ma fajne składniki, możecie myć nim stoły, meble, blaty, no po prostu wszystko i nic się po prostu nie stanie tym, e, tym, tym, tym rzeczom, wiecie, w domu żadne plamy nie powyskakują, bo tutaj nie ma takiej chemii, ale super naprawdę czyści, nie odstaje od żadnych cifów, także polecam serdecznie i pięknie pachnie, nie trujecie się tą chemią. I ostatnia rzecz, którą zużywałam i bardzo długo ją zużywałam, to jest ten żel e, Holika Holika, e, ten kultowy aloesowy. I powiem Wam, że nie wiem, czemu go tak długo zużywałam. E, chyba dlatego, że miałam dużo żeli, dostawałam do testowania, jakoś stał z boku. E, no rewelacja, naprawdę bardzo fajny żel. Możecie go używać jako maseczkę, jeśli macie podrażnioną, suchą twarz, możecie jako żel do mycia twarzy, możecie w ogóle się całe umyć. Także moja mama w ogóle używa ten żel jako krem. Po prostu zostawia go na całą noc, on jej się wchłania, taka cienka warstwa i mówi, że twarz jest super rano.
Także naprawdę to jest żel uniwersalny, możecie po prostu używać jak chcecie. Dobra, kochane, to było całe moje denko. Jak widzicie, nie było tego za dużo, ale chciałam Wam pokazać takie moje kultowe rzeczy i te rzeczy, które mi się nie sprawdziły. Mam nadzieję, że film będzie dla Was przydatny. Łapka w górę, jeśli lubicie denko w moim wykonaniu na kanale. No i co? Subskrybujcie mój kanał, w ten sposób nie ominiecie żadnego filmu, który publikuję. Ja się z Wami żegnam. Buziaki do następnych filmów. Pa, pa!